Cześć, z tej strony Artur. Dziś trzecia część cyklu Jak zdać maturę podstawową z matematyki na minimum trzydzieści procent, czyli równania, nierówności oraz układy równań. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Nie ukrywajmy, że równania i nierówności były już tak naprawdę w szkole podstawowej. Ale zdaję sobie sprawę, że w natłoku teraz uczenia się i powtórek do matury niektórzy z Was mogą zapomnieć nawet największe podstawy z matematyki. Dlatego teraz powtórzmy sobie przede wszystkim, jak działają podstawowe, najprostsze równania. Pierwszym rodzajem równań, jakim się zajmiemy, są to tak zwane równania liniowe. Równania liniowe to takie równania, w których najwyższa potęga, jaka się może pojawić przy naszych niewiadomych, to potęga pierwsza. Zapiszmy sobie jakieś przykładowe równanie. pięć minus dwa iks równa się trzy iks minus trzy. Mówię, powtarzamy sobie najpierw podstawy podstaw. Zarówno po lewej stronie równania, jak i po prawej stronie równania nie mamy żadnej potęgi zapisanej, czyli w domyśle jest potęga pierwsza. Dlatego właśnie takie równanie jest równaniem liniowym. No i teraz, tak jak mam nadzieję, że większość z Was jednak pamięta, żeby rozwiązać tego typu równanie liniowe, musimy niewiadome przenieść na jedną stronę równania, a wiadome na drugą. Niewiadome, mam tu na myśli, po lewej stronie mamy minus dwa iks, po prawej stronie mamy trzy iks. To są nasze niewiadome. Natomiast wiadome to jest nasza piątka i nasza minus trójka. Ok? Kiedy przenosimy jakiś składnik z lewej strony na prawą lub z prawej strony na lewą, zmieniamy znak tego składnika. Więc minus dwa iks sobie przepiszmy, ok. I teraz przenosimy sobie to trzy iks na lewą stronę. Ponieważ przenosimy, a było plus trzy iks, więc teraz będzie minus trzy iks, ok? Równa się, minus trójkę przepisujemy i teraz tą piąteczkę znowu przenosimy na prawą stronę, czyli zmieniamy znak, czyli mamy minus pięć. Liczymy sobie minus dwa iks minus trzy iks, czyli inaczej minus dwa jabłka minus trzy jabłka, to tak naprawdę mamy minus pięć jabłek, równa się minus osiem. W tym momencie, żeby policzyć x, musimy się pozbyć tego, co stoi przy naszej niewiadomej, czyli w tym przypadku jest to minus piątka, ponieważ jest tu mnożenie, tak, bo minus pięć iks to jest to samo co minus pięć razy x, więc żeby się pozbyć tego czynnika minus pięć, musimy podzielić obustronnie przez minus pięć. Dzielimy obustronnie, czyli po lewej stronie zostaje nam po prostu x, a po prawej stronie możemy sobie zapisać najpierw, że to jest minus osiem dzielone przez minus pięć. Dwa minusy w dzieleniu, jak i w mnożeniu dają jeden plus, czyli mamy po prostu osiem piątych. I to jest rozwiązanie naszego równania liniowego. Ile mamy rozwiązań w tym równaniu? No x równy osiem piątych, czyli jest jedno rozwiązanie tego równania. Zapiszmy sobie jedno rozwiązanie, x równe osiem piątych. Ale oczywiście mogą być również innego rodzaju równania liniowe. Zobaczmy trochę inny przykład. Weźmy sobie podobny przykład, zacznijmy tak samo, czyli pięć minus dwa iks Równa się minus dwa x plus pięć po prawej stronie. Robimy analogicznie, czyli minus dwa x zostawiamy, minus dwa x przerzucamy na lewą stronę, czyli będzie plus dwa x równa się pięć, bo ta piątka tu była, i tą piątkę przerzucamy na drugą stronę, czyli również zmieniamy znak, czyli będzie minus pięć. Co dostajemy? No minus dwa x plus dwa x, czyli minus dwa jabłka plus dwa jabłka, no to zero jabłek, czyli po prostu zero, a po prawej stronie pięć minus pięć to również zero. I co dostajemy? Dostajemy zero równa się zero. No i co w takim przypadku? Ile rozwiązań mamy tak naprawdę w tym momencie? No ponieważ zero jest równe zero i to, co nam tu wyszło, jest prawdą, więc zauważcie, że jeżeli za x wstawilibyśmy tutaj cokolwiek, nie wiem, jedynkę, dwójkę, piątkę, tysiąc dwadzieścia osiem pierwiastków ze stu dwudziestu trzech, to i tak te minus dwa pierwiastki, minus dwa pierwiastki ze stu dwudziestu trzech plus dwa pierwiastki ze stu dwudziestu trzech dadzą nam zero, prawda? Czyli tak naprawdę, czyli co byśmy nie wstawili za x, będzie dobrze. I w tego typu równaniach, gdzie lewa strona jest równa prawej, a niewiadome nam się znoszą, mamy nieskończoną ilość rozwiązań. Zapiszmy sobie. No i trzeci przypadek, również podobne równanie sobie zapiszmy. Niech się zaczyna tak samo. pięć minus dwa x równa się dziesięć minus dwa x. Znowu przenosimy tak, jak robiliśmy to przed chwilą, czyli minus dwa x plus dwa x równa się dziesięć, piątka na plusie, czyli będzie na minusie teraz. Dostajemy minus dwa x plus dwa x, czyli zero x, czyli zero. zero równa się, no i dziesięć minus pięć to pięć, czyli zero równa się pięć. Ale zero nie jest równe pięć, więc tutaj możemy jak najbardziej, nawet powinniśmy zrobić z tego sprzeczność, bo zero nie jest równe pięć. Teraz mamy sytuację odwrotną. Co byśmy nie wstawili za ten x, to i tak dostaniemy nieprawdę, tak? Bo zero nigdy nie będzie równe pięć. W takim przypadku no żaden x nie spełnia nam tego równania, tak? Bo co byśmy nie wstawili, będzie źle, więc mamy brak rozwiązań. No i zapamiętajcie sobie, że, że w równaniach liniowych tak naprawdę macie trzy możliwości, jakie mogą się pojawić, czyli albo mamy jedno rozwiązanie, tak jak tutaj, tak, albo mamy nieskończoną ilość rozwiązań, albo mamy brak rozwiązań. Często w różnego typu zadaniach zamkniętych pojawia się jakieś równanie. Jedną z odpowiedzi, jaką macie udzielić, to ilość rozwiązań tego równania. Czyli podstawowe równania mamy załatwione. Przejdźmy sobie teraz do trochę trudniejszych równań, już niekoniecznie liniowych. To będą równania w postaci iloczynowej. Kurde, muszę zamknąć okno, chwila. Równania w postaci iloczynowej. No brzmi może to trochę strasznie, ale jeżeli będziemy pamiętać, co to jest iloczyn, a iloczyn to wynik mnożenia, to już może będzie miało to więcej sensu. Zapiszmy sobie znowu jakiś przykład równania w postaci iloczynowej. Weźmy sobie taki przykład, może trochę bardziej rozbudowany. X kwadrat minus cztery razy trzy minus x razy x kwadrat minus pięć x plus cztery równa się zero. Co to znaczy postać iloczynowa? To znaczy, że mamy mnożenie różnych czynników w tym równaniu. Tak, zauważcie, że między tymi wszystkimi nawiasami, jeżeli nie ma znaku między nawiasami, to w domyśle tu wszędzie jest razy. Czyli mamy jeden czynnik, drugi czynnik i trzeci czynnik, tak? Na tej zasadzie działa równanie w postaci iloczynowej. I oczywiście drugi warunek, jaki musi się pojawić, żeby to równanie rozwiązywać tak, jak zaraz pokażę, to to, że po prawej stronie od równa się musi być to zero, tak? To zero tu musi być. Inaczej musimy troszkę sobie przekształcić najpierw to równanie właśnie do takiej postaci. No i co teraz? Jak rozwiązujemy tego typu równania? Ponieważ mamy mnożenie, a z mnożenia mamy dostać zero, to weźcie pod uwagę, że jeżeli chociaż jeden czynnik w mnożeniu będzie równy zero, to cały wynik również będzie równy zero. Weźmy sobie taki przykład. Załóżmy, że mamy zero razy pięć razy pierwiastek ze stu dwudziestu trzech. Ile tu mamy? No zero razy pięć to zero, zero razy pierwiastek ze stu dwudziestu trzech to nadal zero. Czyli to będzie równe zero. Ale również, jeżeli ten drugi czynnik tylko będzie równy zero, czyli na przykład, nie wiem, minus dziesięć razy zero razy pi, bo czemu nie? Ile to będzie równe? Minus dziesięć razy zero to zero, zero razy pi to nadal zero, tak? No i również, jeżeli trzeci czynnik w tym przypadku byłby równy zero, czyli na przykład pięćdziesiąt osiem razy minus dziesięć razy zero, no to minus pięćdziesiąt osiem razy minus dziesięć, nieważne, mnożenie jest przemienne, możemy sobie to uprościć, czyli załóżmy minus dziesięć razy zero to zero i zero razy pięćdziesiąt osiem to nadal zero, tak? Czyli to również wszystko będzie równe zero, tak? I co z tego wynika? Wynika to, że możemy w przypadku takiego równania, kiedy po lewej stronie mamy mnożenie różnych czynników, a po prawej stronie jest zero, możemy z osobna przyrównywać każdy czynnik osobno do zera, bo wystarczy, że tylko jeden czynnik będzie równy zero. Zapiszmy sobie. Naszym pierwszym czynnikiem to jest ten pierwszy nawias, tak? Czyli x kwadrat minus cztery. Zapiszmy sobie, x kwadrat minus cztery ma być równy zero. No i teraz, ponieważ, ponieważ drugi czynnik może być zerowy i trzeci też może być zerowy, to robimy tutaj symbol lub i zapisujemy teraz drugi czynnik, że może być równy zero, czyli trzy minus x równe zero i lub trzeci czynnik, czyli x kwadrat minus pięć x plus cztery może być równe zero. I teraz każde z tych równań z osobna należy po prostu rozwiązać. X kwadrat minus cztery równa się zero. No zróbmy to najszybciej jak się da. Jeżeli mamy tylko niewiadomą do kwadratu, nie pojawia się nigdzie żaden x do pierwszej potęgi, możemy to zrobić w ten sposób, że tą minus czwórkę przerzucamy sobie na drugą stronę, czyli x kwadrat równy cztery. No i teraz x będzie równy albo dwa, albo x będzie równy minus dwa, tak? Bo minus dwa do kwadratu daje również cztery. Drugie, drugi czynnik do rozwiązania, trzy minus x równy zero. No tutaj najłatwiej by było po prostu minus x przerzucić na drugą stronę, Czyli inaczej x równa się trzy. Znowu mamy już rozwiązane, już mamy rozwiązany drugi czynnik. No i trzeci czynnik, no tutaj już się pojawia przez wszystkich ulubione równanie kwadratowe. Czyli żeby policzyć równanie kwadratowe, musimy policzyć deltę. Delta jest równa b kwadrat minus cztery a c. Nasze b tutaj jest równe minus pięć, bo b to jest to, co stoi przy x, a jest tym, co stoi przy x kwadrat, czyli u nas jest jakby jedynka, bo jeden razy x kwadrat to jest po prostu x kwadrat. Natomiast c to jest ten wyraz bez żadnych xów, czyli cztery. Ok, liczymy deltę. Delta równa się minus pięć do kwadratu minus cztery razy jeden razy cztery, czyli to będzie równe minus pięć do kwadratu dwadzieścia pięć minus szesnaście, tak, bo cztery razy cztery dostajemy z tego dziewięć. Ponieważ delta jest większa od zera, więc będą tutaj dwa rozwiązania, więc od razu możemy sobie policzyć również pierwiastek z tej delty. Pierwiastek z delty równa się pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. Liczymy sobie teraz dwa rozwiązania równania kwadratowego. X jeden równe minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a. Wzory na deltę x jeden i x dwa macie w karcie wzorów. Jeżeli nie pamiętacie tych wzorów, wiedzcie, że na maturze jest gdzie to znaleźć. X jeden będzie równy w takim razie, b jest równe minus pięć, więc minus b będzie minus minus pięć, czyli po prostu pięć, minus pierwiastek z delty, czyli minus trzy, dzielone na dwa a, czyli dwa razy jeden, czyli dwa. pięć minus trzy to dwa, dwa na dwa, czyli będzie równe jeden. No i x dwa, tu różnica jest taka, że po prostu przy pierwiastku z delty jest plus zamiast minusa, dzielone na dwa a, czyli pięć plus trzy dzielone na dwa, czyli osiem dzielone na dwa, czyli cztery. No i ile mamy rozwiązań w tym równaniu? No mamy tak, podkreślmy sobie. Mamy x równy dwa, mamy x równy minus dwa, mamy x równego trzy, mamy x równego jeden oraz x równego cztery, czyli tak naprawdę aż pięć rozwiązań. Jeżeli macie zadanie otwarte tego typu i macie podać rozwiązania, to napiszcie oczywiście na koniec odpowiedź, odpowiedź. No i tutaj, ponieważ mamy kilka tych xów, najlepiej jest to zapisać. X należy do przedziału klamerkowego i w klamerce wymieniamy te wszystkie x. Czyli mamy minus dwa, jeden, dwa, trzy oraz cztery. Ewentualnie, jak nie chcecie w ten sposób zapisywać, tak, czyli ja tu zrobię taką kreskę ukośną, jak to można inaczej zapisać, można oczywiście zapisać, że x równa się minus dwa, lub x równa się jeden lub i tak dalej, i tak dalej. Tylko trochę szkoda czasu. Szybciej będzie zapisać to w ten sposób. Oczywiście tych czynników tutaj mamy trzy, ale tych czynników może być tak naprawdę nieskończenie wiele. Tyle ile macie czynników, tyle razy każdy czynnik po prostu przyrównujecie do zera i rozwiązujecie tego typu równanie. Ok? Często to zadanie pojawia się jako jedno z zadań otwartych. Nawet nie z trzema czynnikami, tylko zazwyczaj z dwoma, ale zasada jest taka sama. Więc te dwa punkty za zadanie otwarte, czyli cztery procent, myślę, że warto zdobyć. Kolejny rodzaj równań, z jakim możecie się spotkać na maturze podstawowej, to są równania wymierne, nazwijmy to, czyli takie, gdzie pojawia się i licznik, i mianownik. Zapiszmy sobie. Weźmy sobie jakiś przykład i opiszmy sobie, co tam się dzieje. Weźmy sobie równanie typu x kwadrat minus x minus sześć dzielone przez x plus dwa. I to wszystko ma być równe zero. No i tutaj sytuacja troszkę się utrudnia, ale nie tak znowu strasznie, po prostu trzeba o jednej istotnej rzeczy pamiętać, którą myślę, że macie wrzucaną do głowy od praktycznie szkoły podstawowej, czyli to, czego nie można robić w matematyce. A czego nie można robić w matematyce przede wszystkim, o czym powinniście pamiętać? Nie można dzielić przez zero. Jeżeli nie możemy dzielić przez zero, to znaczy, że tutaj ten nasz mianownik, bo przez mianownik przecież dzielimy, nie może nigdy być równy zero. I od tego zacznijmy. I to jest tak zwana dziedzina w równaniach różnego typu. Czyli jeżeli pojawia się Wam mianownik, to zawsze mianownik trzeba zadeklarować, że jest różny od zera. Oczywiście w sytuacji, kiedy w mianowniku pojawia się jakakolwiek niewiadoma. No jeżeli w mianowniku byłoby po prostu dwa, no to widać, że dwa nie jest równe zero i nie musimy tego zapisywać. Zapiszmy sobie w takim razie dziedzinę. Dziedzina. Mianownik różny od zera, czyli x plus dwa musi być różny od zera. Co z tego wynika? No taką nierówność rozwiązuje się tak samo jak równanie, czyli po prostu możemy przerzucać, mnożyć, dzielić stronami i tak dalej. Czyli x będzie różny od minus dwa. I to trzeba zapamiętać, bo jeżeli x będzie równy minus dwa, to minus dwa plus dwa da nam zero, a tak nie może być, ok? I teraz co dalej z tym równaniem robimy? No, żeby z dzielenia dostać zero, bo po prawej stronie oczywiście mamy zero, no to tak naprawdę zauważcie, że jeżeli zrobimy, nie wiem, zero przez sto pięćdziesiąt, to będzie zero. zero przez minus trzy pierwiastki ze stu dwudziestu trzech, to nadal będzie zero. Czyli jedyne miejsce, które wpływa na wyzerowanie się tego równania, jest to górna część tego ułamka, czyli licznik. Zapiszmy sobie. Czyli w takim razie, czyli w takim razie możemy zapisać, że ten cały ułamek będzie równy zero tylko wtedy, gdy licznik będzie równy zero. Czyli x kwadrat minus x minus sześć ma być równy zero. Znowu mamy równanie kwadratowe, bo mamy x kwadrat i x, więc musimy policzyć deltę. Delta równa się B kwadrat minus cztery a c. Jeżeli ewentualnie ktoś z Was jest ciekawy, czemu delta jest równa b kwadrat minus cztery a c, to zapraszam do swojego materiału. No i tutaj tak, to a u nas to będzie równe jeden, tak, bo przy x kwadrat znowu nic nie ma, czyli jest jedynka. Nasze b to jest to, co stoi przy x, czyli mamy minus x, czyli przy x stoi minus jeden, a nasze c to jest to, co stoi bez żadnej niewiadomej, czyli minus sześć. Ja specjalnie tutaj wypisuję to A, B i C, ok? I radziłbym Wam również to robić, bo to są miejsca, gdzie bardzo często niestety zauważyłem, że popełniacie błędy. Tutaj na przykład przy B zgubicie minus, tu przy C zgubicie minus, później delta Wam nie wychodzi i niestety za zadanie nie ma za dużo punktów. Ja wiem, że to czasami się wydaje dość oczywiste, przynajmniej dla części z Was, ale jeżeli Wam naprawdę zależy, żeby tylko zdać tą maturę, to pomagajcie sobie w niepopełnianiu błędów. To nie jest aż tak dużo czasu, żeby sobie wypisać te współczynniki A, B i C, a uwierzcie mi, że prawdopodobieństwo teraz tego, że źle policzycie deltę, źle wstawicie później te współczynniki do x jeden i x dwa, naprawdę bardzo maleje, ok? No dobra, liczymy deltę. Delta równa się, czyli b jest równe minus jeden. Minus jeden do kwadratu to jest po prostu jeden, bo dwa minusy dają plus. Minus cztery razy jeden i razy minus sześć. Ok, no to będzie jeden. No i teraz mamy co? jeden minus, drugi minus, czyli dwa minusy w mnożeniu dają plus, czyli ogólnie dostaniemy plus cztery razy sześć, dwadzieścia cztery, czyli ta delta będzie równa dwadzieścia pięć. Jest delta dodatnia, czyli będą dwa rozwiązania, więc możemy sobie od razu policzyć pierwiastek z delty. Pierwiastek z delty równa się pierwiastek z dwudziestu pięciu, czyli pięć, równa się pięć. No i liczymy x jeden minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli b jest równe minus jeden, czyli minus minus jeden to będzie plus jeden, minus pięć przez dwa a, dwa razy jeden to dwa, czyli mamy minus cztery na dwa, co nam daje minus dwa. Oraz x dwa, które jest równe minus b plus pierwiastek z delty podzielone na dwa a, czyli jeden plus pięć na dwa, sześć na dwa, czyli trzy. No i teraz w tym momencie musimy się na chwilę zatrzymać i pamiętać o tym, co zrobiliśmy jako pierwsze w tym zadaniu, tak? Pamiętać o tym, że policzyliśmy tą dziedzinę. Co to znaczy, że policzyliśmy dziedzinę? No musimy teraz sprawdzić, czy czasami, czy któreś z rozwiązań, które nam tu wyszło, tak? Bo wyszło nam x jeden równe minus dwa oraz x dwa równe trzy. Czy któraś z tych odpowiedzi nie jest czasem wykluczona przez dziedzinę? No i co tu się okazuje? No my tu mamy zapisane tak, że x ma być różny od minus dwa.
A nam tu x jeden wyszedł właśnie minus dwa. Czyli nie może być ta minus dwójka, bo wtedy podzielimy przez zero. Dalibyśmy tak naprawdę to równanie by było zero przez zero. A tego nie chcemy i tego nie potrafimy rozwiązać. I to na pewno już nie jest równe zero, tak? To tak nie działa. Więc piszemy, możemy napisać słownie bądź też symbolicznie, tak, gdzieś tu z boku, nie należy do dziedziny. Ewentualnie w nawiasie możemy napisać przekreślony znak należy do dużego D, ok? I w takim razie jaka będzie odpowiedź do tego zadania? Odpowiedź x tak naprawdę równa się tylko trzy, bo minus dwójka jest wyrzucona, czyli x równa się trzy i znowu dwa punkty, czyli cztery procent ewentualnie mogą być zdobyte.
A po co mi ta matma?